E, witam Was, barany. To jest dla Was czytanie na październik dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Zobaczmy, co u Was się będzie działo w tym miesiącu. E, co Tarot chce powiedzieć baranom w tym miesiącu, październiku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Sytuacja. Ok, księżyc i królowa, nie królowa, tylko cesarzowa. Wyzwania. Jakie są wyzwania? Ok. Rycerz Pentakli. Przyczyny. Rydwan. Co było w przeszłości? Kapłanka. Co macie w głowie? Do czego dążycie? Trójka pentakli i siódemka pucharów. Dobrze. Co nadchodzi? Co nadchodzi? Piątka kijów. Barany w tej sytuacji. Wy w tej sytuacji, jak wy się pokazujecie? Dwójka kijów. Wasze otoczenie. Co się dzieje w otoczeniu? Rycerz, król pucharów i król mieczy. Dobrze, czego nie widzisz a propos tej sytuacji? Czego nie widzisz? Co jest ukryte? Czego nie widać? As pentakli i potencjalny wynik. Szóstka pentakli. Ok, a pod spodem mamy e, sąd. Ok, dobra, barany. Zobaczmy, co się dzieje. <clears throat> Myślę, że mm, sprawy w ogóle wyglądają ładnie, ale nie są do końca tutaj jasne. E, w ogóle, jak tylko karty się pokazały, to od razu pojawiła mi się taka sytuacja, nie dla oczywiście każdego, ale może tutaj się pojawić jakieś plany na powiększenie rodziny, bądź właśnie takie, taka ciąża może się tutaj w ogóle pojawić i różne No, jakieś plany z tym związane, nowe kierunki, e, prawda, mogą tutaj e, w tym miesiącu się okazać. Ale co jest w ogóle znaczące? To, że jakby sprawa wygląda dobrze, ale nie wiadomo, w którym kierunku idzie. Zobaczmy. Mamy tak, Twoją sytuację, Księżyc i Cesarzowa. No, obydwie karty właśnie <laughs> sprzyjają tej ciąży, tej pełni. Księżyc mówi o tajemnicy, również o jakimś zaciemnieniu sprawy, o jakiejś niejasności, zamgleniu, niejasnym właśnie tym kierunku podążania. Cesarzowa no jest dobrobytem, ona często właśnie też jest matką, jest również jakąś kreatywnością. To, czego nie widzisz jakby w tej sytuacji, no to właśnie to ziarenko, które tutaj będzie kiełkować. Więc ja myślę, że są jakieś plany, pomysły, ale albo decyzja nie jest jeszcze do końca tutaj podjęta, e, albo jeszcze nie wiadomo, co wybrać, e, jak finalnie zadecydować. Dla niektórych z Was e, będzie tutaj, ponieważ pojawia się właśnie jeszcze druga taka rzecz, że mamy dwóch króli, którzy w ogóle zabiegają tutaj o całą tą sytuację i Ty w tym miesiącu pokazujący się jako dwójka kijów, więc ktoś, kto jest na rozdrożu, ktoś, kto planuje jakiś szerszy plan, ale również musi podjąć decyzję. No ta karta jest y, czekaniem, jest również właśnie wyborem drogi, planowaniu jakiegoś dłuższego etapu właśnie i tych dwóch króli, więc Twoja pozycja jest tak jakby czekająca. Mam wrażenie, że e, właśnie ta cesarzowa jest tutaj jakby tą Twoją pozycją, oczekująca, ale planująca, prawda? I tych dwóch króli, którzy tutaj tak jakby wychodzą naprzeciw, um, albo są tutaj dla Ciebie opcją, jedną z dwóch. Kiedy się pojawiają królowie, no to albo są to dwaj e, mężczyźni zabiegający tutaj o kobietę, ale mogą być również dwie opcje. E, negocjacje, m, poważne jakieś takie negocjacje biznesowe, być może układanie jakiegoś szerszego planu e, i zanim decyzje, zanim te ustalenia będą tutaj sfinalizowane, czekamy. Właśnie i ta karta czekania Twoja. Natomiast Księżyc mówi, że prawda, nie do końca wiadomo, co się dzieje, co z tego wyniknie, w którą stronę to idzie. Być może wszystko jest również trzymane w tajemnicy, bo mamy jednak tą kontynuację tej tajemnicy, prawda? Te dwie e, kobiece karty I kapłanka, i cesarzowa, prawda, pomiędzy ten księżyc, który się tutaj przewija, więc tu dużo trzeba będzie zawierzyć jakiejś swojej intuicji, przeczuciom e, i takiego patrzenia na sprawę niekoniecznie pod względem, pod względem właśnie faktów i, te, i tego, co jest prezentowane, tylko raczej wyczucia sytuacji. E, I myślę, że cała sytuacja rusza w jakimś sensie do przodu, ponieważ kapłanka mówi o skrytości, o zatrzymaniu się, o jakby skierowaniu się bardziej tutaj do wewnątrz. Natomiast przyczyną całej tej sytuacji dalszej e, no, mamy e, rydwan. I rydwan jest podobny do kapłanki, ale tak jakby dla mnie on e, przekształca właśnie to, co jest pomiędzy tym światem niewidzialnym a widzialnym, białą i czarną kolumną, tą wiedzą, przekształca ją właśnie w ruch, czyli w konie, prawda? Kolumny, które są stałe, przechodzą w konie, czarne i białe. I ruszamy do przodu. No, rydwan może mówić również tutaj o jakichś podróżach, ale również o komunikacji. E, rydwan mówi o nabraniu tempa, szybkości, prawda? I tak jakby tu e, <laughs> ten księżyc, który mamy, tak jakby przechodzi w ten, e, w ten stan obecny i te półksiężyce właśnie, które tak jakby spoczywają e, na barkach jakby tego wojownika. To jest taki gladiator, który jest odważny, rusza do przodu, działa. E, Rydwan również mówi o, o opanowaniu sytuacji, e, która nie do końca tutaj jest łatwa, bo musimy manewrować pomiędzy przeróżnymi przeszkodami, tak? E, i skupiać energię. Mówi również o skupieniu na jednym kierunku. Okej, więc tak jakby wszystko kręci się cały czas jakby w obrębie tej sytuacji, natomiast ona się w jakimś sensie rozwija, stabilizuje i jest jakiś kierunek do przodu. Ty masz tutaj pewien wybór, czekasz, mam wrażenie, na decyzję z tych ustaleń tu albo na reakcję tych osób. Jeżeli są to jacyś kandydaci, powiedzmy, jesteś samotną osobą, e, prawda, to tutaj pokazuje się silna pozycja, natomiast również trzymasz w tajemnicy tak jakby ten swój trochę świat. I patrzymy jakby jak, jakie tu będą ustalenia, jakie będą działania y, od tych dwóch króli. Są to osoby poważne, jedna, mm, jedna ciepła, druga logiczna, tak można powiedzieć. Prawda? Tutaj mamy wodnika, e, znak powietrzny, znak wodny. Ale myślę, że to też są trochę inne osoby, prawda? Woda i powietrze nie do końca się tak jakby stykające, tak jak te dwa konie. I stoimy na, przed pewnym wyborem.
Co jest dla Ciebie wyzwaniem? No, myślę, że pewna deklaracja, tutaj pojawia się kolejna osoba, ale mam wrażenie, że rycerz Pentakli mówi o właśnie zasianiu tego ziarna, o zadeklarowaniu się, bo rycerz Pentakli mówi o planie wieloletnim, o ym, tak jakby zasianiu ziarna, y, drobiazgowości, y, powolnym budowaniu czegoś. Więc może być tutaj wybór pewnego kierunku, rozpoczęcie pewnego planu, tutaj może być wyzwaniem w całej tej sytuacji, ponieważ tak jakby nie widzimy do końca tej drogi, a sprawy ruszają do przodu. Co masz w głowie? No i mm, karty, które są zorientowane na budowanie wspólne, e, na mm, właśnie zadeklarowanie się, na pracę, bo trójka kijów, trójka pentakli mówi o tym, że ruszamy do działania. Jest to też taka karta typowo pracy, typowo rozpoczęcia pewnych działań na podstawie ustaleń. Jest to często też właśnie kontrakt podpisany pomiędzy osobami, trzema zwykle, prawda? Czyli ten, który wykonuje i osoby, które ustalają. Wszystko jest jasno zapisane. No i znowu mamy taką kartę, która pokazuje pewne możliwości, opcje, ale takie bardziej mm, w jakiejś trochę mglistej przyszłości. Więc znowu mam wrażenie, że mm, być może chodzi tutaj o jakiś projekt, jakiś Twój kreatywny, ponieważ mamy tego e, asa pentakli. Coś chcemy stworzyć, chcemy z tym działać, mamy dużo tej kreatywności, która tutaj e, pokazuje cesarzową. Cesarzowa jest właśnie tym, tym twórcą, tym, który kreuje, tym, który tworzy coś dalej. No i trochę mglista właśnie ta energia, księżyc i siódemka pucharów. Nie do końca wiadomo, gdzie to wszystko zdąża. Jest dużo kierunków, którą ta sytuacja może tutaj przyjąć. Co nadchodzi? Piątka y, kijów mówi o rywalizacji, ale również o zabieganiu. Jeżeli tutaj są dwaj królowie, to mam wrażenie, że każdy będzie chciał tutaj mieć swoje pięć minut. E, dużo się też dzieje. Piątka kijów mówi o burzy mózgu. Nie do końca ją widzę tutaj jako kartę kłótni, raczej jako możliwość różnych opcji i każda opcja wydaje się tutaj cenna, tak jakby.
Myślę, że to mogą być jakieś żywe dyskusje i e, mm, dogadywanie się, bo znowu pojawiają się tutaj, pojawia się wiele osób. Być może ci królowie mają każdy jakiś swój inny kierunek i ustalenie jednego planu będzie tutaj wyzwaniem, tak? Rozpoczęcie tych prac może być też właśnie tutaj wyzwaniem, tak? E, początek się szykuje i on jest mm, fajny, bo As Pentakli mówi o tym, że ziarno zaczyna kiełkować, więc będzie tutaj zgoda, której tak jakby na razie tutaj nie widać. Być może wybór, prawda, jednego kierunku, wybór tej jednej sytuacji, ale coś tutaj się zacznie i ma to też tak jakby dobrą podstawę, bo As Pentakli mówi o tym, że ziarno jest dobre, będzie kiełkować, będzie się to wszystko budować. Więc są jakieś negocjacje, są jakieś tutaj, e, prawda, za, zabiegi, dyskusje, być może dwóch partnerów zabiega o ciebie, nie wiadomo do końca, którego wybrać. Obserwujemy sytuację tak jakby z daleka, co się wydarzy, co się dzieje. Niedługo będzie potrzeba podjęcia decyzji, tym bardziej, że mamy właśnie e, e, te, ten sąd, prawda, i sąd paź e, kijów. No, obydwie karty mówią o informacji również jakiejś ogłoszonej, prawda? Tu mamy trąbę, tu mamy e, posłańca. Więc mm, jakieś fakty przychodzą do nas, które będą nam pozwalały jakby podjąć dalsze decyzje. Jak się ta sytuacja kończy? Ja mam wrażenie, że znajdujemy złoty środek, bo szóstka pentakli, no albo mówi tutaj o jakimś wsparciu finansowym, ale mm, prawda, tutaj się ta trójka e, ciągle plącze, no i w szóstce pentakli każdy dostaje coś. Nikt nie odchodzi tak jakby bez, z pustymi rękoma. Więc myślę, że jeżeli masz powiedzmy dwie osoby, dwóch na przykład, dwóch e, szefów, prawda, jest to spółka e, i każdy ma powiedzmy inną jakąś e, wizję, bądź e, chcesz zrealizować swój plan, natomiast jakby są tutaj jakieś różne siły, dyskusje, e, nie do końca zgoda w po, podążaniu w jednym kierunku. Ty chcesz rozpocząć pracę, chcesz mieć jasno w sprawie, bo jest jakby dużo tych możliwości, to mam wrażenie, że jakby zadowalasz obydwie te osoby i udaje się tutaj tak jakby y, przyprowadzić równowagę, bo szóstka pentakli mówi o tym, że jest dawanie i branie i jest tutaj zaprowadzona harmonia. Szóstki są tą kartą harmonijną, więc <clears throat> jakby je, je, następuje tutaj jakaś zgoda, E, prawda? I niekoniecznie możemy, musimy wybrać dwa kierunki. Rydwan również pokazuje, że mamy, e, że jesteśmy trochę rozchwiani pomiędzy dwoma kierunkami właśnie. Ten czarny i biały, e, prawda, mówi o tym, że często mamy te dwa kierunki. Już coś chce mi tutaj wypaść. Okej. No, jaka jest rada dla Ciebie? Karta umiarkowania. I znowu jest to karta łączenia, łączenia przeciwstawnych sił, łączenia, przelewania z jednego dzbana do drugiego, mieszania e, e, właśnie składników. Rytw, e, umiarkowanie właśnie mówi też o jakimś łagodnym, spokojnym, e, o takiej sztuce właśnie połączenia tego, co na, na pierwszy rzut nie pasuje do siebie. Jest, są to negocjacje, są to, yy, jest to przywrócenie balansu, jest jakaś tutaj harmonia, e, zgoda, e, jest to też karta przyjaźni i tak jakby takiego oczyszczenia atmosfery e, i właśnie łączenia, znalezienia tutaj złotego środka. Więc zdecydowanie jakby tu myślę, że temperatura urośnie do jakiejś właśnie e, w tej piątce kijów, może tutaj być jakaś kłótnia, może być tutaj dużo więcej jakiejś takiej żywej energii, gdzie ktoś będzie chciał przepchnąć jakąś sytuację, bądź będzie bardzo agresywnie tak jakby e, po, zaznaczał swoją obecność. <clears throat> Myślę, że ty tutaj e, obserwujesz to najpierw z daleka, ale tak jakby te sprawy przychodzą do ciebie. I karty radzą, aby uspokoić tą sytuację, załagodzić, połączyć jakieś właśnie czy zwaśnione osoby, bo są to, jest to karta uzdrawiania sytuacji i jakby zadowolenia obydwu tak jakby stron. Karta też, prawda, przyjaźni, dobrego sąsiada, życzliwości. Także Twoje zadanie w tym miesiącu jest tutaj tak jakby, no, mam wrażenie, że jesteś pomiędzy tymi osobami i jesteś tą łagodzącą, e, kojącą właśnie e, osobą tutaj, która ma przyprowadzić balans i uzdrowić tą sytuację. I właśnie w tej informacji, bo e, bądź to, co Ty oznajmisz, e, jeżeli, prawda, decyzja leży po Twojej stronie tutaj, mamy tego anioła, tak samo na karcie umiarkowania jest ten anioł, który swoją wiadomością, czyli ogłoszeniem, przywraca tutaj jakąś równowagę dla tej trójcy, tak jakby. E, Okej, myślę, że to wszystko, barany. Pozdrawiam, widzimy się w przyszłym miesiącu.